Dobra, no powiedziałem, że będzie film i właśnie to jest ten film. No chyba, że ktoś nie oglądał shortsa i teraz nie wiem, jak to zacząć. Cholipka. Muszę jakoś w każdym razie dodrapać się do tego mniej więcej, żeby móc rozpocząć robienie, ale spróbuję zacząć w tym miejscu. Tego potrzebuję dwóch rąk. Chwileczka. Dobra. Ja pierdzielę, zabiłem się. O. I tak mam do zrobienia całą ścianę tutaj. Jak ktoś mi powie, że nie mam umiejętności, mam permbana na kanale. Generalnie. A i do supportu YouTube'a mam 13 lat skończone. Generalnie. O, o proszę. Że mogę nagrywać ten film. Dobra, widzimy się, jak trochę już zrobię tu większą warstwę. Chwilowy edit. W ogóle jest takie gówno, za przeproszeniem. Tu macie tynk wapienny. On się sypie od paznokcia, patrzcie. On się sypie od paznokcia. Ja pierniczę. Jak ja to całe zdrapię, to tu będzie wszystko trzeba. Ja, o Jezu. I taka gruba warstwa tego tynku, tu mu się palec mieści, kciuk bezproblemowo. Jezu, ile to ma głębokości? Z centymetr. Ja. Ja to muszę zdrapać, nie? Tylko nie zdrapując z tych kontaktów. Boże, co za syf. Dobra, widzimy się za chwilę. O, to teraz się okazało, że mam jednak w drugim pokoju ścianę robić. O, i tu to ładnie idzie, patrzcie. Tu to mogę wam nawet timelapsa walnąć. A tutaj jest tyle tego tynku wapiennego, że się dowiedziałem, że to będzie trzeba na mokro robić. Że spróbuję wam timelapsa zrobić. Ze zrywania farby z tego. Cholera, prawie spadłem. Jak to widać? Widać.
Tu jest tak, no ale myślę, że matka mnie zateguje, nie? Jezu, która jest godzina? Jezu, 12. To jeszcze mam maksymalnie z godziny nagrywek. No, godzinę mniej więcej. Zobaczymy, ile się uda zrobić. Co będę musiał to montować. Cóż, tak bywa. W ogóle okazało się, że nie... A, mówiłem, że tam nie mogę, ale teraz robię w ogóle w pokoju, który miał być mój, a jest siostry. A, bo... Znaczy jest siostra, miał być mój, bo ten miał być siostra, jest teraz mój. Jest trochę inny, jest większy o 15 cm kwadratowych czy coś takiego. Dobra, robię dalej. Z racji tego, że to będzie najprawdopodobniej ostatni klip, bo w sumie już mi się nie chce. No i już tyle jest zrobione. To powiem wam mniej więcej, na jakiej zasadzie działa to zdrapywanie tej farby. To jest generalnie nożyk. Taki podobny jak macie w tapeciaku. I nim po prostu podważacie farbę. Musicie mieć kawałek po prostu zaczęty. Kawałek zaczęty i po prostu podważacie taką farbkę, jak tutaj macie. Bardzo prosta zasada działania. Jedną ręką ciężko się to robi, ale w ogóle teraz posłuchajcie tego. No to generalnie cześć i widzimy się, jak będę robił coś innego. Pewnie kładzenie podłogi albo malowanie, może zrywanie podłogi. Pewnie to nagram. Cześć.